Halo, halo, witam bardzo serdecznie, z tej strony kanał Kayllie i w zasadzie jest to ostatni patch notes, ale pamiętajcie, że w tym roku, ponieważ niebawem się kończy, więc zobaczmy sobie, co dla nas tu przygotowali. Przede wszystkim, zanim przejdziemy do patch notesów, tutaj trochę pozmieniali, jeżeli chodzi o ten Combat Assistance. Nie wiem, czy jesteście e, na fali, że się tak wyrażę, ale e, ten auto aim, który e, dodali chyba tydzień albo dwa tygodnie temu, powodował to, że dało się grabować postacie niezależnie od tego, gdzie one stały, czyli taki, powiedzmy, automat, i bardzo dużo było na ten temat pisane na forum i jak widać, bardzo szybko zostało to naprawione, tak więc od tej pory nie będzie można na przykład Lahn, która ma dystansowego graba, używać i po prostu to gwarantowało sto procent wejść, czyli trafień, bo można też jeszcze zrezystować, ale bardzo rzadko, więc trafień. No i po prostu tutaj przepraszają i piszą, jak to widzą i generalnie całą mechanikę. Ale nas interesuje tylko to, że po prostu zostało to znerfione. W sumie dobrze, ponieważ dało się to bardzo wykorzystywać, szczególnie na P V P. Ale teraz przejdziemy sobie do eventów. W zasadzie są to eventy w dość krótkim terminie, ponieważ zaraz po nowym roku tutaj mamy jeden, czyli trzeba iść na Coastal Balance, zresztą przejdziemy sobie do tego. Event drugi to jest Let It Bell Toll, event trzeci Boss Drop Rate Boost i kolejny to jest Book of Training Boost. Zobaczmy sobie teraz y, szczegóły, może tak będzie lepiej. Czyli Lara's New Year Wish, jeżeli ktoś w zeszłym roku był, y, to będzie wiedział, o co chodzi. Dla pozostałych to po prostu trzeba y, iść do tego miejsca. To jest na lewo od Veli, bardzo bliziutko i tam będzie można zrobić właśnie bardzo łatwy event Box Full of Wishes. Pamiętajcie, że to jest, a w zasadzie to jest od trzydziestego, czyli już można w zasadzie te nagrody zbierać. Pamiętajcie, że macie tylko tydzień czasu, bo do szóstego odbiór. No i tutaj generalnie chodzi o ten ostatni event, bo tu trzeba zacząć od pierwszego eventu, który od pierwszego questu, który mm, bierzemy od N P C Black Spirit, potem musimy iść do Lary i potem od Lary mamy dwa e, questy i potem na samym końcu otrzymujemy box, e, box Full of Wishes i tam będziemy otrzymywać te wszystkie nagrody, czyli Kafra Stone Bundle, Memory Fragment Bundle, Cronstone Bundle oraz Merv Palette. Pamiętajcie, że te bundle to takie zestawy i losuję wam pięćdziesiąt do stu sztuk z każdego rodzaju, więc warto to robić. Szczególnie, że to są free money. Let the Bell Toll, kolejny event, e, też od Lary, czyli w tym samym miejscu. Będzie można otrzymać Contribution X, e, Gold Bary, no i tutaj macie e, bufka, możecie wybrać jednego z nich, czyli item drop rate, skill X czy life X, wszystko po dziesięć procent.
Od dzisiaj do szóstego, czyli e, tylko tydzień, macie zwiększone podwójnie mm, drop rate chance, jeżeli chodzi o te world bossy. Kzarka, Karanda, Nouver, Kutum, Ofin, więc e, szczególnie dla nowych graczy warto chodzić na te e, bossy, ponieważ wystarczy raz uderzyć i czekać na nagrodę. Praktycznie macie tą samą szansę co ci, którzy mm, po prostu biją tego bossa. Dużej różnicy nie ma, ponieważ często ja jestem, yy, biję bossa standardowo swoją main postacią, a ktoś przychodzi po prostu inną postacią na pięćdziesiątym szóstym levelu, uderzy raz i otrzymuje taką nagrodę, więc to mówi samo za siebie, R N G po prostu, tak więc yy, próbować, próbować i się nie bać. Kolejne to jest Boss Drop Rate Boost, czyli jeżeli chodzi o yy, te nowe, aha, tu jest newly added, dobra, czyli Vel, Garmoth oraz Heart of Karanda też się do tego zaliczają, tak jak tutaj te bossy. Również będzie można otrzymać Open Belongings of the Adventurer i to też jest dublowane, to było te, również wcześniej, a teraz jest podwójna szansa, jak tu możecie zobaczyć, jest również szansa na tety, więc warto chodzić, szczególnie przez, te, yy, przez ten tydzień. Dodatkowo Book of Training Boost, czyli mm, wystarczy podejść do N P C y, Jamie Drucker przy, y, przy y, miejscach, gdzie można sobie trenować na kukłach. Powinien być w każdym mieście i otrzymacie Combat X pięćdziesiąt procent oraz Skill X pięćdziesiąt procent. I to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o eventy. Tak, trwające eventy to jest Nova Launch Events, Create Now, Nova Pre-Launch Events oraz Get a Young Ice Dragon. Zakończyły się Create Now, Termian Winter Park oraz Happy Thanksgiving. Teraz y, będzie można otrzymać nagrodę. Dopiero pierwszego stycznia będziemy mogli otrzymać kod, który możecie odebrać i tam będą również nagrody. Również nagrody czekają osoby, które brały udział w konkursie, jeżeli chodzi o wygląd nowy. Możecie to sprawdzić na forum. Cały czas przypominają o Stay Secure and Earn Award, czyli jeżeli ktoś zmienił hasło, mając grę na przeglądarce, w dalszym ciągu może odebrać swojego value packa, jeżeli do tej pory tego nie zrobił. Teraz sobie przejdziemy do tej ciekawszej rzeczy i w zasadzie to jest tu w tych trzech linijkach, e, czyli dodano trzydziestominutowy cooldown, jeżeli chodzi o Black Spirit Rage dwieście procent. Szczególnie było to wykorzystywane do berserkerów, nie wiem, czy wiecie, ale e, była jedna minimum gildia, gdzie były same Witch Wizardy oraz kilku berserkerów i to gwarantowało wygraną, ponieważ cały czas można było dawać mu P A, czyli dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć D P, co czyniło go niemożliwym do zabicia, a Black Spirit Rage powodował to, że taki berserker potrafił zabić naprawdę masę osób, szczególnie jeżeli to był y, osoba high-endowa, czyli tam powiedzmy sześćset pięćdziesiąt G S plus, Yy, bardzo dużo klipów jest na Twitchu i tak dalej, gdzie taki berserker no, rozpierdziela w zasadzie połowę e, przeciwników, a Witch Wizardy drugą połowę i była to gwarantowana wygrana. Teraz może się to troszeczkę pozmienia, szczególnie że berserkery no, nie będą już tak używane, bo trzydzieści minut cooldownu jest to całkiem sporo. Czyli trzeba będzie to używać taktycznie. Dodatkowo e, nie będzie można otrzymywać właśnie tego rzeczonego P A, czyli Protected Area Elion's Blessing, a to chyba dla Mystika to jest tylko dla jednej osoby. I jest tutaj Reus jedna minuta, czyli otrzymacie raz P A, to kolejnego nie otrzymacie przez kolejną minutę, to jest też dobre, ale jeszcze lepsze jest, że tego D P dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć już nie ma. Tym razem będzie to Damage Reduction pięćdziesiąt procent, czyli jeżeli macie trzysta Damage Reduction, trzysta D P, no to z tym buffkiem będziecie mieć czterysta pięćdziesiąt. Wspomaga, ale już nie tak, że będziecie nieśmiertelni. Więc to były te najważniejsze zmiany, jeżeli chodzi o P V P. E, przynajmniej tak mówili, że te P V P będą teraz, e, dostosowywać do aktualnych warunków. Zobaczymy, co z tego będzie. Pierwszy ruch jest dobry. E, kolejne rzeczy, które tutaj widzicie, to są zmiany w Rabamach, czyli tych dodatkowych skillach, które macie w połączeniu, e, z mainem. I każda klasa dodała, dostała trochę e, buffka, jeżeli chodzi o te dodatkowe, ten trzeci Rabam. Nie będę opisywał każdego, ponieważ w każdej klasie się troszeczkę pozmieniało, jak tutaj możecie zobaczyć, możecie sobie tutaj zerknąć. Nie są to duże zmiany, troszeczkę więcej damage'u, jakieś tam drobne, e, zmiany, dodane S A, czy tam jakieś agro, naprawdę takie drobne, e, zmiany niekoniecznie potrzebne. No ale dobra, przechodzimy sobie w zasadzie do ostatniej rzeczy, tym razem nie było dość dużo zmian, mm, czyli Pearl Shop Update. Zobaczymy sobie, co tutaj przygotowali. Standardowo trzy outfity za sześć tysięcy osiemset i to jest dla, yy, nowy, tak? Aha, to jest dla wszystkich klas, przepraszam, bo mnie to jest... No, tu jest Guardianka nowa, dobra. To dla wszystkich klas, trzy outfity za sześć tysięcy osiemset, czyli obniżka trzydzieści trzy procent. Kolejny to jest za dziewięćset dziewięćdziesiąt pereł, możecie mm, wybrać sobie jednego peta. Mm, jest tutaj Arctic, o, jest nawet Arctic Fox, po, Polar Bear. Mm, myślałem, że okej. Aha, Arctic Fox kosztuje tysiąc sześćset dwadzieścia, a pozostałe dziewięćset dziewięćdziesiąt pereł, to tak trochę dziwnie tutaj opisane. No dobra. W każdym bądź razie ten Arctic Fox jest naprawdę dobry. Polar Bear y, ma wagę, więc to są jeden z takich lepszych y, petów, jeżeli ktoś by się zastanawiał. Kolejny to jest nowy outfit dla Guardianki za dwa tysiące dwieście pereł. Niedźwiedzia głowa.
E, Dla Guardiana cały zestaw za pięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt pereł, czyli mamy tu raz, dwa, trzy outfity i możemy sobie wybrać jednego z dwóch. Dodatkowo drobne bonusiki. Chief Bear Pack za trzy tysiące siedemset sześćdziesiąt pereł. Tu mamy jeden outfit, jeden pet, e, dwa pety, a nie, musimy wybrać jeden na tierze trzecim, dobra. Kolejny to już chyba nas nie dziwi, Artisan Memorki mm, za cztery tysiące czterysta osiemdziesiąt, sto dwadzieścia sztuk. E, Również e, Season Enhancement Pack za sześćset czterdzieści pereł, czyli Waxcry dziesięć i Crownstone'ów e, pięćdziesiąt. Dodatkowo Timefield Blackstone sto sztuk i Advice of Walk dwadzieścia, maksymalnie dziesięć zakupów. E, Wishful Pouch of Fortune za dziewięćset e, pereł. Otrzymuję Wishful Pouch of Fortune. E, I to po prostu jest na zasadzie tych Destiny, mm, czyli albo e, otwieramy lepszego, czyli to będzie Good Fortune, albo otrzymujemy od razu sto Crownstone'ów. Mm, Potem, jeżeli Good Fortune nam się dalej nie otworzy, zamienia się w Wishful Pouch, albo otrzymujemy Fairy Irene. Kolejny to jest Marvelous Fortune albo Artisan Memorki, yy, Kanapę Classic Box, a na samym końcu, jeżeli dojdziecie do Astonishing Fortune, to otrzymacie Premium Outfit Box za dziewięćset pereł. No ciężko będzie to trafić, ponieważ to jest jakaś tam ustalona szansa, czyli musicie cztery razy otworzyć i otrzymać kolejnego lepszego poucha i dopiero wtedy otrzymacie outfita. Więc jeżeli chcecie ryzykować, to jest taka inna wersja lootboxa w zasadzie. Dobra, yy, możecie kupić ich też jedenaście za dziewięć tysięcy dziewięćset pereł. Uważajcie z tym, bo można naprawdę e, wtopić dużo pieniędzy, a zyskać w zasadzie nic. E, Wyprzedaż e, outfitu dla Dark Knighta za dwa tysiące siedemset dwadzieścia pereł. Mm, Wyprzedaż kuponów na zmianę e, Family Name kosztował tysiąc, teraz kosztuje pięćset. Również dotyczy to zmiany e, nazwy postaci. Premium Value Pack na trzydzieści dni za dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt. Mm, Pewnie jakieś bonusy jeszcze ma. A nie, to tylko dla wracających. dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt? Aha, a to jest ten, co e, zwraca perełki, czyli po miesiącu będziecie mieć troszeczkę więcej ponad to, żeby kupić kolejnego value packa. <clears throat> Book of e, Training, Half Price e, Sale, czyli możecie kupić sobie właśnie te e, Book of Training i na kukłach sobie trenować. One są... Mm, aha, dobra, czyli możemy jeden zakup mm, dziennie, czyli wystarczająco w zasadzie. Dobra, dziękuję bardzo za oglądanie i w zasadzie, ponieważ zbliża się już koniec roku, chciałbym wam życzyć szczęśliwych, szczęśliwego nowego roku, jak najwięcej penów, no i jak najlepszych dropów, żeby same tety wam wypadały i widzimy się w przyszłym roku. Mam nadzieję, że będzie więcej poradników. No w zasadzie to życzenie dla mnie i dla, dla was, tak więc trzymajcie się, yo yo!